Jak to tam wygląda, to żeśmy trochę oprzątali na boki, żeby można było wyciągać, a nie przebijać opon w pojazdach.
Ja pamiętam tylko czarny dym i męża, który przyszedł i machał rękoma, że już nic nie mamy. Bo byłam z wnuczkami w domu i robiłam kawę i przybiegła teściowa i powiedziała, że palimy się. Ja mówię, że jak to się palimy? Wyszłam na podwórko i patrzę, że dom cały, ale się odwróciłam w drugą stronę i po chwili już tylko było ciemno i już nic nie widzieliśmy. Ani budynku, ani tu w tą stronę nic. To był tak czarny dym, tak zasłaniający wszystko, że tu praktycznie od studni, od tej lipy, co my mamy tutaj, to w tą stronę już nie było nic widać. Żadnego. Po prostu wróciłam do domu, zabrałam wnuczki i poprosiłam teściową, żeby zabrała do sąsiadów, bo nie wiedziałam, w którą stronę to się rozwinie, jak to pójdzie, jakie będą tego konsekwencje, więc nie chciałam, żeby wnuczki to widziały, były, uczestniczyły w tym.
To była godzina może 10:30, może mniej, różnie. Trudno do określenia, dokładnie nie znam godziny, może 10, niecałe 30, no może. Dokładnie nie wiem. Wszyscy praktycznie byli w rozjazdach z domowników. Tam babcia była z wnuczkami. Ja tam zajęty byłem robieniem, tu była zrobiona już dla krów mlecznych pasza, dla jałowniku, dla części nieprodukcyjnej paszy i pierwszy zauważył pożar sąsiad, nadjechał spytać, czy tak jakoś tam nie mam cielaka. Z tym, że on przyjechał i no, mnie nie widział i zauważył gdzieś tu wewnątrz jakiś już płomień, jakiś pożar. I nie wiem, czy on wpierw dzwonił na numer alarmowy, czy gdzieś tu mnie wolał, krzyczał, bo ja byłem tam pod końcem silosów, robiłem tą paszę. No przybiegłem i no co, już się paliło, coś tu próbowałem ładowarką, wjechałem, coś, zaczęły już te elementy ocieplenia na ładowarkę spadać no i w sumie po wszystkim, no, były drzwi, które możliwe były na co dzień otwarte, okna pozdejmowane, wentylatory mieszały powietrze. Tamte jedno z takich głównych wyjść, które można było te zwierzęta, gdyby to przynajmniej te produkcyjne wypuścić, było już tam całe w ogniu, bo tam olej od wygarniaków, więc to wszystko razem spotęgowało płomień i już tam nie było możliwości otwarcia. Potem już chyba pod koniec tego pożaru, jak syn już się pojawił, bo go nie było, to tam otworzył drzwi, tam jakieś jeszcze 2-3 sztuki o własnych siłach tam wyszły.
Ten dzień był chyba wyjątkowy w temperaturę, w wiatr. No i oczywiście my staraliśmy się, żeby naszym zwierzętom było dobrze, żeby tu nie było za gorąco. Mieliśmy wiatraki, pozdejmowaliśmy okna, bo to zawsze weterynarze wszyscy mówili nam, że jednak jak chłodniej krowom, to jest wygodniej, lepiej, lepiej mleko dają. No ale to akurat w ten dzień to wszystko chyba się sprzysięgło przeciwko nam, bo to wszystko poszło i chyba każde ulotnienie powietrza, przeprowadzenie przez tą oborę spowodowało to, że było jak było.
Z obory jak gdyby zostało zostawionych 16 sztuk krów, z tego zostało na chwilę obecną 12 i też pewnie to jeszcze nie koniec. Po prostu z biegiem dni te krowy wykazują coraz bardziej taką większą objawy tych poparzeń wewnętrznych, dróg oddechowych. I one gdyby... Przepraszam, za chwilkę oddzwonię. Bo nawet nie wiem. Za chwilkę oddzwonię, przepraszam. Nawet nie wiem kto i co, może ktoś ważny. W piątek jedna był ubój z konieczności na miejscu, dwie zabrano, jedno wczoraj zabrano. No zobaczymy, na razie jest 12, no, takich szczęściar. Mamy tam jeszcze parę krów zasuszonych, także trochę nam zostało, no ale tutaj stąd to na chwilę obecną z tego obiektu 12 sztuk. 3 czy coś, 80 parę sztuk zginęło.
83, tak jakby
To tam i trzeba było w wygrodzeniach coś wycinać, tam były legowiska, że krowy po trzy się w jedno wciskały, jedno drugie leżały. No zdjęcia są różne. Myślę, na uratowanie to nie, tylko może na to, żeby to się dalej nie poszło, bo to no, skala chyba temperatury płomienia i tempa to była olbrzymia.
na pewno pomogło, żeby dalej nie poszło.
Zresztą nie wiem, naprawdę ja straciłem poczucie czasu. Jak oni przyjechali prędko. Mi się wydaje, że prędko, ale czy to parę minut, paręnaście, naprawdę nie wiem. Ja gdyby straciłem...
Rozumiem.
Pomagali tego pomocy.
Nasi wsi strażacy przy wyciąganiu może osoby postronne, ale nasi wsi pomagali nam potem. To jest naprawdę. Część tam tego bydła tam przez tamtej części, przez te mniejsze drzwi takie bardziej serwisowe, tam udało się je popchnąć, przeprowadzić. Różnie, bo tam to były, leżały i martwe, i niektóre nie dały rady, jak to wszystko, to bydło na hura uciekało.
Straszny widok.
Tak, a jak tam których częściej, ile którędy wyszło, to nawet nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, bo gdyby tak straciłem poczucie czasu. Wiem, że trwało krótko, ale gdzie kto potem jak był, gdzie co stało, to naprawdę taka jest pustka w tym czasie, że nie mogę określić, bo nawet ta mała ładowarka jest nadpalona tam trochę, ale gdzie ona stała, czy ona stała blisko, czy ona stała dalej, nie wiem tego, to trudno jest powiedzieć. No także takie są luki, pustki W tym czasie, w myśleniu.
Bo to traumatyczne wydarzenie.
Tak, tak. Choć łza się bardziej wyciska teraz z dnia na dzień coraz bardziej, teraz nie wtedy, niż wtedy.
Mamy jeszcze syna, synową, którzy chcą kontynuować to, więc może spróbujemy, no. Mamy nadzieję, że uda nam się to ruszyć dalej. Na razie posprzątać to, co jest. Mamy nadzieję, że firma ubezpieczeniowa już się w końcu odezwie do nas, pozwoli nam coś zrobić, to bo tu jeszcze będzie inspektor budowlany, który musi sprawdzić, czy ten budynek się nadaje, czy będziemy mogli z niego korzystać. Ale to wszystko jeszcze przed nami. Ludzie chcą i my bardzo dziękujemy za to, że chcą nam pomóc, dopytują, kiedy mogą przyjść, kiedy do pomocy, ale my nie możemy sami nic ruszyć, więc nie mamy na to wpływu. Po prostu no, jest ciężko, bo musimy na to patrzeć. Teraz deszcz popadał, to jeszcze wzmógł się zapach tej spalenizny. No ale na razie nie przeskoczymy pewnych rzeczy i musi tak być.
Tutaj ta część to była taka część, gdzie były krowy mleczne. Tu i tam dalej to skrzydło, krowy mleczne w doju. Tutaj część było kilka krów przed samym wycieleniem plus jałówek kilka. I tu dalej były jałówki takie pozacielane, do zacielenia. Znaczy to było tam około 160 sztuk bodajże w tym czasie. Może tam mniej, no tak plus minus około 160 sztuk. Nie liczyłem, nie wiem. Inaczej się liczy i inaczej policzy firma daną sztukę krowę, a inaczej policzy rolnik, która daje mleko, tą sztukę. Nie wiem, no pewnie na miliony, ale nie wiem. Nie wiem. Odszkodowanie na pewno w jakimś tam stopniu pokryje, ale w jakim? Trudno mi jest powiedzieć. Na razie firma jeszcze się nie pokazała ubezpieczeniowa do tej chwili. Nie wiem, ile oni dadzą. No na pewno to będzie do wrócenia do stanu, to jest to, co to będzie mała ilość. A ludzie, to ludzie chcą pomagać, ale no tu nie możemy nic w środku ruszyć, nic nie możemy zrobić. Jak coś tam próbujemy adoptować jakieś miejsca, budynki na ewentualne datki, które ludzie chcą zaoferować, jakieś cielęta. W czwartek zgłaszałem i odezwał się wczoraj jakiś pan, że tam odnośnie, bo to chyba oddzielnie poszło budynek, oddzielnie poszło bydło.
I on tam coś odnośnie bydła, tam jakiś wykonał telefon do mnie, tam co muszę przygotować. Ja pytam o tą drugą część, on mówi, że nic takiego nie wpłynęło. Ja mu podałem numer sprawy, wtedy on odnalazł, a faktycznie. A teraz
Czyli nawet nie wiedział, że w ogóle było zgłaszane ubezpieczenie budynku.
także ja mówię o 5 dniach, a wie pan, to wcale tak, to nie musi być 5 dni, to nie jest problem, że musi być 5 dni, że to może być więcej. A teraz ci, co będą nas jak gdyby reprezentować, prowadzić, pełnomocnicy nasi, to założyli sprawę oni jako trzecią ubezpieczenie fotowoltaiki, bo też była ubezpieczona to tego. Znaczy
Inspektor budowlany też musi się wypowiedzieć, co tutaj.
tu była jakiś, no był to pierwsza tam straż, jakiś tam byli z komendy, ale co za, no oni spisali co trzeba i pojechali.
Dlaczego to się zapaliło?
Była policja jedna, druga, potem jakieś z drugą policją, tą może trochę ważniejszą, był jakiś biegu, to chodzili, zaglądali, ale co oni robili, patrzyli, zaglądali, tego my nie wiemy, no ich sprawa, oni chodzili.
Byliśmy teraz właśnie już po tym pożarze u państwa Kulfanów tutaj w Kizielanach.
W Kizialanach.
Oni musieli 2 miesiące czekać na to, żeby pozwolili im to zacząć sprzątać, gdzie oni jeszcze mieli gorszą sytuację, bo oni mieli jeszcze to bliżej domu, gdzie oni wychodzili jakby na podwórko i od razu to wszystko było.
Żeby coś ruszyć czymś.
No to tak przyjechałam i tak rozmawialiśmy, bo byliśmy właśnie z synem i z mężem, że mówię, to niemożliwe rzeczy. Mówię, żeby 2 miesiące kazać rolnikowi na to wszystko patrzeć, to jest nie do pomyślenia. Ja wiem, że każdy ma swoje procedury, każdy ma swoje jakieś tam przepisy, prawa, ale no jakiś jeszcze jest jakaś ludzka...
Ale to powinno być na zasadzie, jak teraz są różne specustawy przy budowach, podobnie bo powinno być przy jakimś pożarze, uruchamiane natychmiastowe, jakiś tam skrócony termin.
Chodzi o to, że właśnie jeżeli mówimy, mamy na to 2 miesiące czekać, to ludziom zbrzydnie dopytywać, kiedy oni mogą nam pomóc. Tutaj nasze dzieci się jakieś tam otworzyły w internecie link, ale my w to akurat, my nie jesteśmy medialni, nigdy nie byliśmy, więc my przyjmiemy każdą pomoc, czekamy na nią, ale na razie sami niewiele możemy zrobić.
Jakieś tam datki finansowe, chęć pomocy, no, jałówki, no może bardziej cielęta, bo już na przykład wczoraj dwie sztuk przybyło do nas. Gdzieś tam mają być organizowane akcje. No, będę dziś w mleczarni. Jest, niektórzy chyba czekają jeszcze kilka dni, jak to zrobić, co zrobić. No, na pewno pomoc już jest, będzie, za co bardzo z góry dziękujemy.
Każda pomoc się przyda.
Pośredniczymy również w pomocy dla pogorzelców. Jako samorząd przekazaliśmy maksymalną kwotę zapomóg, jaką mogliśmy przekazać. Oczywiście oprócz tego umorzymy podatek od nieruchomości dla nich. Również pośredniczymy w pomocy materialnej. Zgłaszają się do nas osoby prywatne, firmy, które chciałyby wspomóc, przekazać sprzęt. Przekazujemy te informacje tym pogorzelcom. Oprócz tego w najbliższą niedzielę będą również zbierane datki na pomoc pogorzelcom w naszych 5 parafiach na terenie gminy Suchowola. No i przede wszystkim bardzo mnie cieszy ogromny ruch społeczny, oddolny, chęci wsparcia. To jest teren rolniczy, w większości to krowiarze, więc naprawdę wszyscy poczuwają się do tego, żeby pomóc swoim sąsiadom w tej biedzie, bo nigdy tego nie przewidzi się. Ale ja myślę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, że staną na nogi szczególnie, że tam i młodzi są gospodarze, którzy z nadzieją patrzą w przyszłość. Widzimy, że zbiórka dobrze idzie, plus są również wsparcia finansowe poza zbiórką, które są przekazywane indywidualnie dla nich, więc myślę, że skończy się to wszystko dobrze i odbudują to stado, odbudują oborę i dalej będą mogli normalnie funkcjonować. Tylko oczywiście wymaga to czasu, no i też i wsparcia wszystkich dookoła.
Tam w podwórzu adoptujemy taką stodolę, no taką dość wiekową, gdzie były takie rzeczy, które by jak gdyby nie, żeby nie leżały na podwórku. Taki był magazyn, żeby na podwórku było czysto. No teraz trzeba to wszystko gdzieś stamtąd zabrać, gdzieś w inne miejsca przesunąć, przełożyć i tam adoptujemy na jakąś jalowiznę, na jakieś jałówki, cielęta miejsce. Syn, synowa, no chcemy, jeszcze seniorka jest, babcia.
Czyli gospodarstwo typowo rodzinne.
Tak, chcemy, jak gdyby, no jest decyzja, żeby to próbować wrócić do tego stanu, no choć no, na miastko, w jakimś warunkach na razie takich, aby to funkcjonowało, jakieś to dawało jakieś pieniądze, żeby coś tam próbować dalej to robić, więc te 12 krówek doimy we troje ponad 2 godziny, gdzie doiliśmy 100 krów w 2 godziny i w dwie osoby, czy tam, no taka to jest wydajność. Znaczy próbujemy, łapiemy się tych parę krów uratować. Tam użyczyła nam firma taką na wózku banieczkę. I wganiamy w taki zaadoptowany tam budynek, przez poskrom przeganiamy, unieruchamiamy. Bo bydło chodziło tutaj, obora wolnostanowiskowa, wganiało się do hali, było inaczej, było wygrodzenia, zamykało się, a tu jest, a już dla nich jest coś nowego i trzeba pomóc wegnać, trzeba poskrom zamknąć, trzeba umyć po jednej, po tą, no i to jest pieniądze prawie żadne, a czas zajmuje. A czy w przyszłość, no gdybyśmy nie próbowali, nie podejmowali decyzji, że coś będziemy robić, no to nie byłoby patrzenia, no patrzymy, ale jakoś tak
Na razie jeszcze za wcześnie chyba.
czasem tak.